Cześć wszystkim. Skorzystałem dzisiaj z okazji, mamy sobotę grudniową taką, żeby wyskoczyć troszeczkę na pola lubiane przeze mnie bardzo. I zobaczymy, co dzisiaj tutaj wyjdzie. Sam jestem ciekaw, bardzo lubię te pola. Mamy jakiś pierwszy sygnał, więc stąd już uruchomiłem kamerkę. Zapraszam na odcinek, zobaczymy, może dzisiaj coś ciekawego poza monetkami, które też są ciekawe, wyjdzie. Hej! Już coś wykopałem, jest dosyć ładny monetkowy sygnał tutaj, zobaczcie sami. A, przepraszam, to jest łopata. 54 na Optimie. Zobaczymy, co to jest. Jest już tu. Jest krążek. Jest krążek, monetka. Na dzień dobry. 20 groszy, 20 groszy. Czekajcie, wezmę tak. 20 groszy metalowe, 49 rok.
Tym razem wyskoczył nam taki dziwny element, zobaczcie. Dosyć ciężki i masywny, tak jakby zakończenie jakiegoś elementu drewnianego, czy coś takiego. Tu ma moim zdaniem mocowanie na jakiś na przykład wkręt, czy gwoździk, czy coś takiego, tak żeby sugerowało to, że faktycznie było to osadzone na jakimś drewnie. Jest dosyć ciężkie. Dzwoneczek to nie jest, bo myślałem na początku, że to jest dzwonek, ale nie. Taki dziwoląg troszeczkę. No.
Uwielbiam po prostu takie akcje, gdzie moneta leży na wierzchu. <laughs> Dlaczego? No nie trzeba kopać, tak? <laughs> Zobaczcie. Ładna, duża moneciora. Zaraz sprawdzimy, o ile stan na to pozwoli, co to jest. Pozwoli albo nie pozwoli, bo na razie to jest... O, coś tutaj jakby dwie kopiejki. Widzicie to? Dwie kopiejki.
Tym razem guziczek.
1850. Wybaczcie mi, że nie pokazuję przedmiotów w momencie, kiedy je wykopuję, tak w czasie rzeczywistym, ale uwierzcie, że nie są to jakieś podrzutki czy coś takiego. Po prostu chcę troszeczkę zaoszczędzić czasu, bo wiadomo, że 80-90% wykopanych przedmiotów to śmieci są po prostu, a takie, gdzie można włączyć kamerkę, to jest niewielka ilość. No tutaj jest jakiś guziczek, więc fajnie by było razem sprawdzić, co to jest i właśnie to robimy.
Tu będzie jakiś rysuneczek. Ok. Jest fajnie. Jest fajnie. Teraz przyjrzyjmy się jeszcze jednemu szczegółowi. Główce naszego pięknego polskiego orła. I jest to orzeł po 45 roku. Bez koronki. O, jakie ładne gwiazdki tu mu wylazły. PRL-ek. Wojskowy guzik PRL.
Naprawdę lubię to pole ze względu na to, że tu monety leżą albo na wierzchu, albo na kilku centymetrach. Zobaczcie tutaj, no ile tu no, mamy. Może 5. Pinpointerem można kopać po prostu. Sprawdzamy, co tutaj wyskoczyło. Ok, już mam. Jest to 5 grosiaków międzywojenne.
Tym razem ujrzała światło dzienne plomba.
Plomba jest tutaj. Zaraz zmienimy ostrość na moją łapę. Dobra. I spróbujemy odczytać, bo jest dosyć dużo. Może uda się coś z niej tu odczytać. Mamy pozdrowienia z Grudziądza. Mamy pozdrowienia z Grudziądza z KSP TOW. Eksport towarów. Może być to plomba celna, tak zwana. Ok, z drugiej strony teraz zerkniemy. No ładna, ładna się, ładnie się zapowiada. Może jakiś rok. Zaraz poczekajcie, troszkę ją tu zmaltretuję. DOKP na górze, a na dole będzie Gdańsk. Spójrzcie na to. Tu na środku jest chyba jeszcze jakaś data, ale 12, 11 miesiąc. No za diabła. Nie odczytam tego. Fajna.
Mamy tutaj coś innego. Coś innego. Ściemnia się już powolutku znowu, cholera. Teraz te dni są bardzo krótkie. O! O! <laughs> Coraz bardziej o! <laughs> Dwie czwóreczki, numerek 44. Z drugiej strony numerek 44. Jakiś fajny stary żeton czy coś takiego. No. Tak, pewnie to jest jakiś żeton. Ale fajny. Podoba mi się.
Tym razem żołnierzyk ołowiany.
No, taki troszeczkę niekompletny, ale bardzo ładny rysunek. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Zasuwa na koniu. Mhm. No, może nawet rozpoznamy mundur tego żołnierza.
O. No niestety, koń stracił głowę.
Trzeba przyznać jedno, słuchajcie, że kiedyś ludzie coś robili, nawet zwykła dziurka od klucza, to robili to przepięknie.
<laughs>
Spójrzcie na to. To jest gdzieś z drzwi okucie dziurka od klucza tutaj, czy z jakiegoś szuflady, czegokolwiek. Tak. Nie jest na wylot. Z jakiegoś metalu kolorowego. No ale zobaczcie, jak to wygląda. No, <laughs> no jak tego nie podnosić z ziemi? To wszystko leży na wierzchu oczywiście. No z tej strony już nie jest może takie ozdobne, ale tutaj no coś pięknego po prostu.
Słuchajcie, to już jest bardzo ciemno, ale jeszcze jakaś
Fajna moneta nam wyskoczyła. Ja wam tu posłużę światłem z pinpointera. Nie wiem, jak to wyjdzie. O ile coś, to będzie widać to później. Jakaś duża, w dosyć ładnym stanie. Sorki, że nie używam statywu już, ale już nie mam czasu po prostu. CCCP, czyli sowiecka SSSR, jakby to Rosjanin powiedział. A z tej strony mamy jakieś kopiejki. Wow. Kopiejeczka. Czekajcie. 5 kopiejek, 1939 rok. O matko, może jakiś soldat to przyniósł 17 września do nas. 39 roku. Taki numer. Zobaczcie. 5 kopiejek, 1939 gada.
jeszcze w ziemi przedmiot. Zaraz zobaczymy. Najbardziej lubię takie akcje, kiedy się dobieramy z kubki. A, to jest zmarznięte. Aha. Okej. Jest. Jest to. Jest to 10 grosiaków okupacyjne z cynku.
Tutaj coś wyskoczyło okrągłego.
Patrzymy, patrzymy. Co mamy? Co mamy? 10 feników. 10 fenisiów z 1900. Akurat data się zachowała. <laughs> Jako jedyna tutaj, zobaczcie. Kurczę, coś tu dzisiaj z tym słońcem jest nie tak. 1900 dokładnie. Okej. Czy 20 nawet tych fenisiów? Ta większa troszeczkę.
Trzecia monetka na jakieś 15 minut chodzenia. No to nie jest tak źle. No, mignęła mi już, to wiem, że moneta. Zaraz ją tutaj obejrzymy. Jest tu. Jest. Co tu mamy? Opla.
Jeden fening. Oj, uciekł. Jeden fening. Druga wojna światowa. Jest wrona, zwana przez Niemców orłem. Gdzie tam jej do orła? <laughs> I rok, jeśli się nie mylę, to będzie 41. 1941. No za wszelką cenę chcę zwiać mi w piach z powrotem. Nie ma tak łatwo. Do kolekcji idziesz, malutka.
Taki dziwny przedmiot mi wyskoczył teraz.
<laughs> Może ktoś będzie wiedział. Może komuś się trafiło. Wygląda trochę jak jakaś ozdoba. Tak jakiś wisior. Ale <laughs> no dziwne by było, żeby zobaczcie, żeby to był pierścionek, tak? No raczej mało prawdopodobne, żeby <laughs> ktoś tak go nosił. Aczkolwiek tutaj no jest jako obrączka i pasuje nawet. No na kastet to... Au, au. Na kastet też troszeczkę jest za to jest uszkodzony. Dziwne takie, czekajcie, czekajcie. A nożyczki, nożyczki, nożyczki. No ale jak? No, teoretycznie troszeczkę, no. No tak, ciach, ciach. Może być to element, ta oczko od nożyczek. Faktycznie. Ale takich jakichś dziwnych.
Ładny sygnał w dołku.
Okej. Teraz zobaczymy, co mamy. Jest moneta. Już patrzymy jaka. Oj, tylko w tym słońcu to nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Zaraz chwilkę. Okej. Dobra. Okres już jest wszystkim znany. <laughs> Po tym ptaku można już określić, do kogo należała ta moneta. Z 40 roku jest. Będzie pewnie dyszka. T.
Ładny sygnał z zakresu srebra na Optimie.
W tym dołeczku jest krążek. Robi się ciekawie. <laughs> Zaraz zobaczymy. Ok, no to teraz patrzymy. Miedź to na pewno nie jest. W dobrym stanie to też na pewno nie jest. W razie coś, ale czasami srebro jest mocno oblepione. A tu nic nie wyczytamy. Zobaczymy z drugiej strony.
Tu jest coś więcej. Okej. Gdzieś pojawia się, czekajcie, zarys orła dwugłowego. Czyli coś może być z Królestwa Polskiego. Znając życie, będzie to 10 groszy 1840. Tak bynajmniej wygląda mi wielkościowo.
Wam pokażę.
Każdy, kto chodzi po polu, uwielbia takie akcje. Spójrzcie. <laughs> Jest moneta na wierzchu. Co to jest? Aha. Co mamy? Mamy chyba jednego grosza. Tak. Tak, jest to jeden grosik z dwudziestolecia międzywojennego. A z tej strony jeszcze jest mokry. <laughs> Tak się opalał chłopak tutaj na wierzchu. Jeszcze ciekawostkę wam pokażę przed chwilą. Sporo rzeczy tu leży na wierzchu też. Znalazłem taki szklany element. Moim zdaniem jest to zatyczka od fiolki z perfumami, gdzie można było sobie tutaj tym elementem nabrać perfumy i za uchem sobie na przykład się popachnić. Tylko że szkoda, że nie ma tej fiolki. No ale zawsze coś.
Tym razem jakiś
<laughs> Emblemat wpadł nam. Zobaczcie. Ja już go podczyściłem delikatnie, żeby można było odczytać. To jest z aluminium i jest tu napisane stoma... Cicho, rutus. Super, tak, dzięki. Stomadont. Mhm. Wytłoczka taka aluminiowa, cienka blacha. Może coś od stomatologii, nie wiem. Zobaczymy później, co to jest.
Jak ja lubię to.
To pole jest tak monetkowe po prostu, że aż fajnie. Zobaczcie. Już mi mignęła tutaj. O, jest. Jest! Kolejna moneta. A, nie moneta. Haha. A nawet fajniej. <laughs> A nawet fajniej, bo mamy medalik. Jeszcze dzisiaj nie znalazłem medalika. Dobra, co mamy? Oj, oj, oj. Mamy jakąś rodzinkę modlącą się. Więc to będzie i z tej strony, a z tej strony, czekajcie chwileczkę. Zaraz. Dzisiaj bardzo fajną akcję zrobiłem, bo namierzyłem w końcu rolnika, pana rolnika, który jest właścicielem tego pola. I po prostu podszedłem, zapytałem się, czy mogę połazić troszeczkę. Pozwolił. Dobra. Nos się tutaj dużo nie... Zdaje się, że tutaj jest, nie wiem, gorujące serce Chrystusa, czy coś takiego. A z tej strony modlący się. Fajny medalik. Także mam zezwolenie, jest tutaj około
Około przeszedłem jakieś 150 metrów, a właściciel ma jeszcze tego tu około 4 hektarów. Także <laughs>
Kolejny krążek jakiś na wierzchu. Zaraz to wyjmiemy, zobaczymy, co to jest. Jest tutaj, zobaczcie. O. Puść. Dobra. Co mamy? Co tutaj jest? Prawdopodobnie będzie to 2 grosze. Skatowane jest strasznie. 2 grosze międzywojenne będzie.
Kolejny przedmiot błyska zielenią jest na wierzchu praktycznie.
Okej. Kształt ciekawy. Kolor ciekawy. O! To jest jakaś ozdoba. No, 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 ładne, ładne. Zobaczcie. Jeszcze tak delikatnie może podczyszczę. Fajne. Zobaczcie. Kwiat taki jak gruba blacha, taka porządna. Nie jest to zwykła wytłoczka.
Kolejna ozdoba na wierzchu.
Tylko podnieść. Cieszy mnie to, że nie trzeba kopać. Tak powinno być zawsze. Zobaczcie tutaj. O. A, ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Piękna. Już tylko ją delikatnie jeszcze. Ażurowana taka ozdoba. Wiecie co? Mam już chyba taką. To będzie do kompletu. Druga. No, no przepiękna. Z drugiej strony. Coś znowu siedzi w ziemi. Wystaje tylko fragment, coś większego tym razem. O. No to kolejne zwierzę do kolekcji. <laughs> Haha, jaka fajna. O ma. <laughs> Słuchajcie, znalazłem wcześniej konia. Znalazłem psa. Ale kury siedzącej na jajach to jeszcze nie znalazłem. <laughs> Ale świetna. Zobaczcie. Jakaś wielkanocna chyba. Strasznie ciężka jest z załowy.
Tym razem wyskoczyła jakaś
No, blaszka, chyba tak zwana znamionowa od maszyny, ale no tak po czcionce widać, że ona nie jest taka od jakiejś nowej maszyny, czy jakiegoś silnika na przykład. Na górze, to jest po niemiecku napisane. Na górze jest, jeśli się nie mylę, to Kining, może Königsberg, Królewiec? Nazwa firmy, tak? Później są jakieś dane techniczne tej maszyny. Postaram się później może ją gdzieś jeszcze troszeczkę oczyścić i zobaczyć z jakiego fabryki, czy z jakiego producenta to pochodzi. Dlaczego może to być?